Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawsro, a to jest taka luźna moja rozgrywka z Battlefielda 3 multiplayer. Jak widać, gram sobie na mapie Wyspa Chark, gram technikiem. I cóż, tak jak mówiłem, mam nowy program i mogę sobie bezproblemowo nagrywać wszelkie rozgrywki, jakie mi się tylko podoba. Tak więc gram sobie rano, tutaj dopiero co wstałem prawie, że i gram sobie na serwerze Putin Wódka i Miedwiedzi na hardkorze i jest bardzo przyjemnie. Tak więc zapraszam do oglądania. A tymczasem muszę sobie przejąć tu parę punkcików, chociaż tu widzę kolesia jednego, może go uda mi się go zaszlachtować nożem, chociaż tu jeszcze się zbliża jakiś. Dobra, o, gwiazdkę dostałem nawet. A, to ty. Fuck, chowaj się. Dobra. O, ktoś tu idzie. Dobra. Fuck, muszę się teraz bronić w tej pieprzonej budzie. Ale naprawdę, ten serwer mi się bardzo podoba. To jest jedyny serwer, na którym gram w sumie na hardkorze. Bardzo często można mnie na nim spotkać. Jest po prostu zajebisty. O, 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 o. Kurde. O, fuck. O, fuck. O, fuck. Dobra, uciekam stąd, bo to jest niebezpieczne miejsce. <laughs> Spoko, fail. Piję sobie kawkę, gram sobie BF-a. Jest sobota rano, więc żyć nie umierać. Na B jest jakiś czołg. Spróbuję go z Javelin. Nie wiem, czemu używam ostatnio Javelina zamiast zwykłego RPG-a, ale tak jakoś mogę na fuck, na dłuższe odległości strzelać. Kurde, tylko że jeden minus to, że musi namierzać tyle. Chociaż jeśli ktoś ma soflam i może namierzyć nawet helikopter albo myśliwiec, to bardzo ładnie mogę go sprzątnąć. Do zadania z Close Quarters? Nie, z premium. Do zadań z premium jeszcze brakuje dwóch pojazdów zabitych z Javelina, latających, albo z RPG-a. Ale z Javelina, jak mówię, jest łatwiej, bo ktoś zawsze może namierzyć. Chociaż teraz też miałem sposobną sytuację do tego, żeby z RPG go pociągnąć, ale no, gin. Kurde, odwróć się. Chcę twój śmigłowiec Little Bird. To jest mój ulubiony pojazd latający w sumie. Bardzo fajnie się nim lata. Muszę sobie odblokować nim laser i będę mógł ściągać wszystko, co lata. Bo tylko wtedy namierzam laserem.
O, i śmigłowiec jest mój, tylko że jest jakiś troszkę rozjebany, tak więc... O kurde. Muszę go troszkę naprawić. I lecimy. Nie wiem, czy umiem nim latać, ale na razie nie mam, jak mówię, tego lasera i no muszę z namierzanych, ale to nie jest zbyt skuteczna broń przeciwko pojazdom, bo ja, tak jak mówię, te flary często się odnawiają, a tu ze Stingerów mnie już chce rozjebciać. Gdzie on jest? O kurde. Tutaj frajer jakiś kampi. Możesz ty. Gnido. Dobra. O kurwa. Dobra, to było słabe, naprawdę słabe. Ale cóż. No, Z11... Dobra, ktoś mi zabrał już. Z11W to też jest taki helikopter zwiadowczy. No, również go lubię, bo to jest to samo prawie co Little Bill. No i a nam przejęli, pewnie jakiś czołg tam jest. Postaram się tam podjechać i go namierzyć. Dobra, 6 starczy, bo mnie zaraz rozwalą na jednego hita. Kiedy ja grałem na tej mapie, to jest masakra. O kurde, łódka do mnie strzela. Czy to był... Jezu, jakaś snajperka mnie zabiła. Ach, kiedy ja grałem w ogóle podboje? To jest masakra. Ciągle to close quarters męczyłem, ale takie odświeżenie zarąbiste. Przyznam szczerze. Te mapy z podstawki są jednak the best. O, ktoś nam D przejmuje. Tylko gdzie on jest? Gdzie? Pewnie na placu budowy gdzieś. A, o nie, tam jest. Nie ma. Musi tu być. Uciekł. <laughs> Zabili go i uciekł. Dobra, nie ma go. Tak więc przegrywamy dość sporą, jak na razie. Ale jeszcze wszystko może się zdarzyć. To jest strasznie długa rozgrywka. Ktoś by mógł namierzyć w końcu ten helikopter. Bo potrzebuję jeszcze dwóch. Gdzie hostile jest? Właśnie czemu ja grałem ostatnio na wersji angielskiej? A muszę wam powiedzieć, że nie wiem w sumie. Tak jakoś zainstalowałem sobie i mi się spodobało. Te głosy już polskie mi się znudziły.
I teraz sobie słucham tych wersji angielskiej i jest bardzo przyjemnie. Napisy zresztą też mam po angielsku. Pomyślałem, że może jak gram już tyle w tego BF-a, to może <laughs> jakichś słów się nauczę po angielsku. Zawsze się parę słów do przodu przyda. Bo czemu nie? Polski znam, to muszę się angielskiego lepiej uczyć. A tu co? Czemu miałem coś namierzone? Nie wiem. Gdzie tu jest jakiś czołg? Kurde, a tu jest jakiś jeep, ale... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Myśliwiec mnie goni. Kurde, bo wysiadam, wysiadam. No i zginę. <laughs> Ja pierdzielę. Z rana tak się gra, jak widać. <laughs> Kurde, prawie doleciałem, no ale cóż. Dobra, nie prawie. Dobra, idziemy punkty przejmować, a nie się bawić. Nop, nop. Ciągle się tu ktoś wyzywa z kimś, ale to nic. Co mnie to obchodzi, ukryję sobie czat. Niech się wyzywają dalej. Dobra, C idziemy sobie przejąć. Musimy tutaj, ktoś mi już na Battlelogu pisze. Jak mówię, dołączać się do moich gier, tutaj chętnie zapraszam. Zawsze to fajniej sobie pograć z kimś ze znajomych <clears throat> niż właśnie z randomowymi graczami. Wow. Dobra, mamy C. C Office. O kurde. O, tu jest. Haha. Ja mówiłem w ogóle, jaką broń używam tutaj. To jest G36C, jakbyście nie wiedzieli. Polecam, bardzo fajna broń. Pukawka jest niezła. <clears throat> Bardzo skuteczna, jak zauważyłem. A skąd oni do mnie strzelają? Wow. Aha, skądś z górki. Ale skąd? To ja nie wiem. Sądzę, iż przegramy tą walkę. Muszę sobie zmienić perka, jak zginę, bo wszyscy mają ładunki prawie. Chociaż jeden mądry wziął sobie bieg drużynowy. A Soflamu dalej nie ma. O fuck. <laughs> Koleś skąd naparza. Niech sobie naparza dalej. Ja nikogo nie trafi. A ja sobie tymczasem pobiegnę na A.
I próbuję coś zrobić tu. Mnie nikt od razu na wejściu nie zniszczy. Dobra, jestem na A. Okej, tu jestem w miarę bezpieczny. No nic, spróbujmy. Tam ktoś chce. Aha, to jest jakaś łódka chyba dalej tam stoi. Ale noob. Stoi łódką na morzu i strzela. Co za łoś nieogarnięty. Dobra, a już prawie przejęte, połowa jeszcze. Nic może tu nie przyjdzie. Już dwóch mamy tutaj graczy. Przynajmniej. Mi przejmują punkt. Z powrotem. Gdzie oni są? Teraz mi powiedzcie. Ale tu ktoś już z moich przyszedł też. Ale tu już więcej jest graczy. Fucking hell. Dobra, idę ich zabić, bo mnie irytować ciągle. Dawaj, za tobą. Kurde mal. Mamuka Genjo. Ej. <clears throat> Dobra, D. D, C, E. Dobra, D, bo to widzę najwięcej graczy wrogich. Na razie te nie przejmują, ale... A i by przydało się przyjąć. Co? By się przydało przejąć. O, to. O to mi chodziło. No ale jak... No nie, już nie przejmują. O fuck, o fuck. Skąd, skąd, skąd? No i właśnie, to jest drugi minus Javelina. Pierwszy to był to, że musi długo namierzać, a drugi to jest to, że nie może strzelać do randomowych rzeczy. Bo ściany nie mogę namierzyć, nie? To jest logiczne. Tylko że tu jest gdzieś ziom? Nie, zabili go. Zabili go i uciekł, ale czołg tu jest gdzieś. Ale już chyba zniszczony zaraz zostanie. Ja jeszcze sobie strzelę, jak się da. Nie chcę do tego strzelać. Pyk. <laughs> O, dobra, to było bezcelowe w sumie. Ale jak już się bawić, to się bawić. Oj, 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 skąd? Dobra. Dobra, to na D już jest któryś. Jakiś łosiek. Łaź tam, może uda mi się go zdjąć. A nie. Skampił się to w takim miejscu, że to było niemożliwe. Bardzo dobrze zresztą. Mnie osobiście strasznie irytuje, jak dostanę kosę. Oj. To jest najgorsze, co może być. <laughs> Dobra, tam widzę pretendentów na kosy. G36C to moja broń, chamie. <clears throat> Engineering. O, ktoś mnie podniósł. Dziękuję bardzo, panie kochany. A tu czysto. Mamy punkty, dużo punktów. Odrabiamy na razie staty. Straty, Boże, staty. O, spadochron. Czemu on się nie włączył wtedy, kiedy było trzeba? Ech. O fuck. O fuck, co go zabiło? Co go zabiło? Mnie też zabije? Nie, ja biegłem, on szedł chyba. Giniesz. Ginąłeś. O, o. Giniesz też. Giniesz też. Dobra. Dobra, na A trzeba iść. Znowu. Kurde, idę do tej łódki, naprawdę. Bo ona już mnie zaczyna strasznie tu denerwować. To jej kampienie. Muszę się tam dostać, to jest mój cel teraz. Wezmę sobie myśliwiec, o, i go zniszczę. To będzie good idea, naprawdę good idea. O, albo... A, bierz go, 2 sekundy. Jest. Dobra, teraz idę zniszczyć tą łódkę pieprzoną. Niech cię szlag, łódko. Na pewno helikoptery zwiadowcze wolniej trochę latają od tych bojowych, ale też ładnie można nimi manewrować sobie. Mniejsza jest szansa, że się rozbije. Są bardziej takie wiecie, takie stabilne, że tak to ujmę. Polećmy sobie od lewej na tą łódkę. <laughs> Tak, przegrywamy, a moim jedynym celem jest rozwalenie łódki wroga. To jest smutne. Ale czy się uda, czy się uda? O kurde, ona jest tam dopiero. Jest, czy jej nie ma? No nie mówcie, że mi ją rozwalili. Czy coś w tym stylu. Oj. A nie, jest, jest. Tylko że muszę wyżej, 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 żeby on nie mógł do mnie strzelać. Żeby on nie mógł do mnie strzelać! Fuck. Fuck, on nie może do mnie strzelać. No.
Aha! Udało się, goddammit. Fuck, jestem teraz tak wystawiony na... Nie, nie, coś już leci do mnie, fuck. <laughs> Fucking Abrams. Ale cel zlikwidowany. Wroga łódka. Dobra, D znowu. Jak ja na to D się przyczepiłem. O, dobra, jest koleś za budynkiem. Na lewo ode mnie. Giń. Nie. Giń. Giniesz. Tu ktoś jest? Nie. Ho, ho, nie. Nie ma nikogo, dobra. <clears throat> Nie, no teraz to zarąbiście się gra. Nie ma żadnych ścinek. Wszystko pięknie, ładnie chodzi. Naprawdę polecam program. Jest tani. Jak na takie coś. Fraps chyba kosztuje stówkę, o ile się nie mylę. Mirillis Action kosztuje 50 zł. Więc naprawdę połowa, ale jest o niebo lepszy programik. Naprawdę go polecam. O, mina, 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 mina. Po co, jak ja mogę ją podnieść? Hehe. Dzięki. Coś jedzie? Przydałoby się teraz wejść na budynek i zlokalizować pozycję wroga. Gdzie, gdzie, gdzie? O tu. Fuck! Padnij! <laughs> O fuck, o fuck, o fuck. No! Nie, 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 dlaczego się to nie otwiera? O, przypomniałem sobie o perkach. Bardzo dobrze. Wezmę sobie... Co by sobie dać? Może... Sprint mamy. Antyprzygważdżanie czy przygważdżanie? Amunicję. O, to będzie dobre. Dobra, może... Bierz flankera. Ktoś. Startujemy, piloci. Dobrze. Lecimy na nich, kurde. Karwasz twarz. Wyżej, żebyśmy mogli z rakiet sobie ponapieprzać w coś. O, hostile tank, dobrze. Dzięki za namierzenie. Za budynkiem się schowa. To jest nie fair. Fuck jakiś. Idź pan w H. Dobra, tam może. A, tu coś. O, łódka. Cześć, łódka. Kurde, tylko żebym...
Pięknie, kurde. ECM Jammera odblokowałem sobie. O, i samolot nawet jakiś. Vehicle disabled. Tylko że jeszcze muszę go raz pierdyknąć. On jest już unieruchomiony przecież. Chyba że ma gaśnicę, ale to wątpię, bo nie wiem, czy ktoś tego używa. Nie, chyba nie. Giń. Dobra, tam jest drugi. Nie zesraj się z tymi. Kurde. Wow, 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 co to było? Aha. Fajnie się tym lata, naprawdę. Tylko jak się umie, a ja nie umiem, ale i tak się fajnie lata. Przestworza. Okej, tam jest jakiś... Nie, to jest zużyty. O, ale się rozkwasił. Fajnie. O kurde, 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 znowu. Zostanę unieruchomiony. Może się wpierdzieli w coś. No już, już. Używaj tych swoich flar. Dobra, ja jedę na A. Hops. Ziu. Przejmujemy. Ho, ho. Dobra, jak idzie. Dobra, cel przejęty. Gratuluję. Gdzie? W końcu ktoś namierzył helikopter. Ojej. Nie, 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 nie. Proszę. Mój, mój. <laughs> Rozwalili go. Gdzie? Hihi. O kurde! Nie zdążyłem się schować. I Robal mnie rozwalił, nie. To jest... Ale 85 rocznik, szacun. Nie, jakieś dziecko. Ej, mogłem wziąć myśliwiec, ale spoko. Pewnie macie dość mojego latania flamerskiego. Nie wątpię. Jeszcze 80 ticketów. O kurde, o kurde. Au, au, au.
O, tam jest ktoś w budynku. Naparza w moich. No. Kurde, C nam przejmują, dlatego się rzeczy dzieją. Dobra. A, dobiegnij. <laughs> Czemu, jak to powiedziałem, zginąłem? A, to takie nie fair. To takie nie fair. O, ja siedzę w ogóle na tym spiku. Jakby ktoś przyszedł teraz, to się nie zdziwcie, jak to się zacznę z kimś rozmawiać za chwilę. Bardzo ładnie koleś napieprza tu z... O kurde! O kurde! O kurde! Nie, nie, nie strzelaj! Czemu strzelasz? Ja! Gdzie uciekasz przede mną? Fuck. <laughs> Nie. Viper? Jaki Viper? Tu zawsze mam, kurde, taki KD ratio, czyli stosunek zabić do zgonów. No, powiem szczerze, niski, bo 64 graczy na hardkorze to jest jednak naprawdę hardcore. Ale za to to lubię. O, coś tam namierzone było chyba. Czyż nie? Czyż nie? <laughs> Chyba nie. O kurde. Czekaj, czekaj. Dzięki. Ło, ale nas rozwalą. Trójkę, ale będzie miał ktoś punktów. Uważaj na... Boże. Myślałem, że wjedzie w tą minę. O, jeszcze jedno. Co za chamstwo. Miny wszędzie leżą. 16 punktów. Nie. Przegramy za chwilę. Zmieniamy drużynę. Nie no, rozdupczyli nas, nie powiem. Ale zawsze trochę punktów się nabiło. Te nam przyjmują. God damn it. O, tam są. O, o, o. Z prawej, z lewej. Z tyłu. <laughs> No cóż. Czemu ten koleś zmienił bieg drużynowy na granaty? Nie wiem. Ja osobiście wolę bieg niż amunicję. Bieg to jest podstawa.
O, ktoś tu jest. No, dobra. Nieważne. Tak więc to by było na tyle w tym luźnym odcinku z mojej porannej gry. 23 do 19. <laughs> Ale fajnie bardzo się grało. Trochę nabiłem tutaj punktów na helikopter. Dosyć, na jeta nawet. ECM odblokowałem. I cóż, zobaczę, ile punktów w ogóle zdobędę w ogólnej klasyfikacji. Flag Defender, jakaś gwiazdka, dwie nawet się trafiły. Za co? G36 i... O, i za służbę myśliwcami. No. Tak więc bardzo przyjemnie tu zobaczycie moje jeszcze zadania. Tu mam wszystkie już wykonane z dodatku, znaczy z premium. Jeszcze muszę, jak mówię, dwa pojazdy zniszczyć latające. I jeszcze tutaj mi się już z Armored Kill pojawiły, no ale one nie są do wykonania jeszcze, bo... Dobra, tak więc to było na tyle. O, teraz będzie operacja Ognista Burza. No, tak więc to by było na tyle. Trzymajcie się i piono.